Bez konserwantów. Ketchup Pudliszki z letnich zbiorów.
Pudliszki. Pycha.
Poczuj nowy wymiar internetu w Heya. Wystarczy, że ściągniesz darmową aplikację Freya na smartfona, a nie zapłacisz za rozmowy z użytkownikami Freya we wszystkich sieciach w kraju i na świecie.
Heya. Bardziej.
Yo! Yo!
Weronika, twój niezrealizowany plan.
Nurkowanie w jaskiniach w Meksyku.
Co cię powstrzymuje?
Najbliżsi będą się o mnie martwić.
Zobaczmy, co powiedzą.
Wera! Wspaniały pomysł! Trzymam za ciebie kciuki, odwagi i radości z tego wszystkiego, więc...
Jasne, że się boimy, ale kocham cię bezwarunkowo. Dlatego jedź, spełniaj swoje marzenia, a my zawsze będziemy z tobą.
Pamiętasz, jak sobie obiecałyśmy tam na schodach, że będziemy spełniać swoje marzenia? To to jest właśnie to. Werka.
Doceniaj, nie oceniaj, bo docenianie motywuje do działania. W BGŻ BNP Paribas też wspieramy Twoje plany kredytem gotówkowym 4,4 RRSO 9,75. BGŻ BNP Paribas.
Kiedy byłeś mały, małe marzenia pomagali ci realizować najbliżsi.
A teraz?
Teraz w realizacji większych marzeń pomoże LoanMe. Zadzwoń 781 001 100. Weź pierwszą pożyczkę do 6000 zł nawet na 0%. LoanMe. Pożycz sobie spełnienia marzeń.
Poczuj nowy wymiar internetu w Heya. Wystarczy, że ściągniesz darmową aplikację Freya na smartfona, a nie zapłacisz za rozmowy z użytkownikami Freya we wszystkich sieciach w kraju i na świecie.
Heya. Bardziej.
Come on, everybody.
It's the best thing since sliced bread. Absolutely not.
Kiedy byłeś mały, małe marzenia pomagali ci realizować najbliżsi.
A teraz?
Teraz w realizacji większych marzeń pomoże LoanMe. Zadzwoń 781 001 100. Weź pierwszą pożyczkę do 6000 zł nawet na 0%. LoanMe. Pożycz sobie spełnienia marzeń.
Raz w MediaMarkt. Strefa Orange. Kupując usługę Orange za produkty w MediaMarkt zapłacisz taniej. Na przykład za smartfona Samsung Galaxy S3 z aparatem 8 megapikseli zapłacisz tylko 1 zł. Z Orange taniej w MediaMarkt.
Teraz w Carrefour do świąt odliczamy super ofertami. Na początek słodka oferta czekolad Milka. Jedynie 6,99. Bombowa cena zestawu bombek szklanych tylko 20,99. Twoja choinka to polubi. Dobrze się składa, że na święta zestaw klocków